Józef pochodził z Hiszpanii. Urodził się w Barcelonie dwudziestego trzeciego listopada tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku. Jego rodzicami byli Jan i Gertruda Buguna. Pobożni rodzice w obawie, by świat nie zepsuł im syna, oddali go do Instytutu Matki Bożej od Morza. Wyróżniał się tak dalece wśród kolegów, że nazywali go świętym. W roku tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym zapisał się na uniwersytet w Barcelonie, gdzie studiował przez dziesięć lat teologię, aż swe studia uwieńczył doktoratem. W roku tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym otrzymał święcenia kapłańskie. Jako młody kapłan został przez swojego biskupa skierowany do Barcelony na kierownika instytutu, który ufundował Tomasz Gasneri, marszałek Dworu Królewskiego i przewodniczący Rady Państwa Aragonii. Tu Józef spędził dziesięć lat, pełniąc równocześnie obowiązki proboszcza przy kościele N M P Królowej. W roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym Oriol udał się pieszo do Rzymu w charakterze pielgrzyma. W Wiecznym Mieście nawiązał kontakt ze znakomitymi osobistościami kościelnymi. Po powrocie do Barcelony rozwinął szczególną opiekę nad żołnierzami i marynarzami. Oddał się także katechizacji dzieci. Prowadził bardzo surowe życie. Pokarm przyjmował tylko raz na dzień, często żył o chlebie i wodzie. Spał tylko do czterech godzin na dobę i to w pozycji siedzącej na stołku. Przez wiele godzin oddawał się modlitwie. Józef Oriol całe swoje kapłańskie życie spędził w Barcelonie. Tu także zastała go śmierć dwudziestego trzeciego marca tysiąc siedemset drugiego roku, w pięćdziesiątym drugim roku życia. Jego śmiertelne szczątki przeniesiono do kościoła Matki Bożej od Sosny, gdzie od roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego siódmego rozwijał swą działalność. Do chwały błogosławionych wyniósł go papież Pius siódmy w tysiąc osiemset piątym roku, a do chwały świętych papież święta Pius X w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. W czasie rewolucji w Hiszpanii w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego relikwie święta Józefa Oriole zostały wyrzucone z grobowca i w znacznej mierze zniszczone. Ich część odbiera kult w katedrze w Barcelonie.